Siema YouTubie, witam was z pokładu mojego gruza. Jedziemy właśnie po komplety opon, w zasadzie po felgi na działkę, bo będę musiał zmienić właśnie w gruzie felgi, znaczy opony, no bo już się zjechały, wiadomo. Także będzie kolejny komplecik do upalenia. No i niedługo będzie trzeba zrobić gruza, ale to zaraz wam opowiem, co się stało, bo na dobrą sprawę sam nie wiem, co się stało. Więc e, zaraz się widzimy. Strasznie wieje, więc nie wiem, czy będzie mnie słychać, ale opowiem wam, o co chodzi z B M ką, bo w sumie będę musiał ją oddać do jakiegoś mechanika, bo my już nie wiemy w zasadzie, o co chodzi, a boję się, że mogło wyjebać uszczelkę pod głowicą. Co tam, Rolf? Co tam? No, przyszedł Rolf, Rolfik przyszedł na vloga. E, chodzi o to, że chodzi tak jakby nie na wszystkie cylindry. Znaczy, tak w zasadzie słychać, silnik pracuje jakby nie na wszystkie cylindry, ale problem jest w tym, że świece, cewki, prąd na cewkach, wszystko jest, także w zasadzie tak jakby było, tak jak powinno być, czyli komputer teoretycznie działa i tak dalej. E, no tylko, że właśnie słychać jakby chodził nie na wszystkie cylindry i jakby łapał lewe powietrze. Co do lewego powietrza też sprawdziliśmy wszystko, co się da i też wszystko jest szczelne, wszystko jest jak należy. No i co? No i właśnie nie mamy pomysłu, więc jak jest tu jakiś spec od B M K czy ogólnie mechanik samochodowy, to może napisać w komentarzu, co to jeszcze może być. No bo tak jak powiedziałem, wszystko jest w zasadzie dobrze, teoretycznie, no bo no, nie działa, więc nie jest dobrze. Co ty się krztusisz? <laughs> Co ty? No, a dlatego już nie będziemy próbowali zrobić jej same, samemu, tylko damy do jakiegoś mechaniora i może on sobie z tym poradzi. Miejmy nadzieję, tylko krzyżuję palce, żeby nie była to uszczelka, bo no wtedy będzie troszeczkę roboty i trochę wydatków, a wiadomo, to jest gruz, więc jak najmniej pieniędzy chcę w to wpakować. Także dobra, ja przyjechałem po te opony, zabiorę te opony, bo i tak będę zmieniał na y, alufelgi. Przy okazji wezmę mojemu tacie opony, e, w zasadzie opony też felgi letnie, znaczy alufelgi e, do Peugeota, także no dobra, więc ja zabieram to i, i pakuję, a później zrobimy w sumie trening, który też wam prawdopodobnie nagram, bo no bo co, no jest ta kwarantanna, teoretycznie nie można wychodzić z domu, znaczy praktycznie też, ale no akurat to jest wyjątkowa sytuacja, bo jeszcze muszę wyjść z psem, więc <laughs> o tyle dobrze, że mogę wyjść, że psa mam tutaj na działce, więc muszę go wyprowadzić, więc wiecie, jedno z drugim się łączy. No ale dobra, rozgadałem się chwilkę, ale biorę te opony i lecimy z powrotem do domu, a jeszcze będę musiał zatankować, także widzimy się zaraz. Jak to dobrze, że gruz jest w kombi. W turasie, w turasie. No nie, Rolf, ty też jeszcze się zmieścisz, chodź. Nie, no dobra. Teraz idziemy z psem na spacer. Mamy felgi do Peugeota. Mamy felgi do gruza, w ogóle żółte. Zajebiście to będzie <laughs> wyglądało. No ale przez jeden dzień musi na takich stać. Czy nie, przez, przez dwa dni w zasadzie, bo przez weekend. No ale dobra.
Rolf będzie upalany gruzem, jak będzie działał? Będzie. Ogólnie jest mega ciepło, ale strasznie wieje, więc yy, no nie chcę tutaj za bardzo nagrywać, bo nie wiem, czy mnie będzie słychać. O, tak jak teraz wieje. E, tak czy inaczej, przez tego całego wirusa, e, jako że no, ja w zasadzie siedzę w domu cały czas praktycznie, od kiedy zalecili, e, także już mi troszeczkę odbija, więc jedyne co to wychodzę z psem. I patrzcie, jestem prawie łysy. Wyglądam jak <laughs> jakiś bandyta. Ale tak, zawsze w sumie planowałem to zrobić, a nie było kiedy, więc no kiedy nie będzie lepszej okazji jak nie teraz, nie? Także jestem łysy. No, ale wracając do gruza, jak widzieliście, spakowałem wszystkie te opony. Zmienię je na felgi i prawdopodobnie we wtorek oddaję gruza do mechanika. Zobaczymy, co on powie. Mam nadzieję, że uda się go szybko zrobić, no bo fajnie by było poupalać go niedługo. Eee, I jeszcze o czym mógłbym wam tutaj dzisiaj powiedzieć? No, o tym wirusie całym. Strasznie słaba sytuacja. Mnie to troszeczkę przytłacza i trochę się boję tego, dlatego w sumie stronię teraz od ludzi i wam bym w sumie polecał robić to samo, bo im szybciej ten wirus zniknie, tym szybciej wrócimy do normalnego życia, czyli będę mógł normalnie wyjść na rower, nie bojąc się o to, że albo dostanę mandat, albo powiedzmy rozwalę się i nie będzie miał mi kto pomóc, bo szpitale są pozawalane. Pies mi gdzieś uciekł. Dobra, znajdzie się. Także, także uważajcie na siebie i życzę wam oczywiście dużo zdrówka. Dużo, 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 dużo zdrówka. Dobra, ja wyjdę z tym psem i lecimy dalej z ogarnianiem kolejnych rzeczy. No. A jeszcze jedna rzecz, bo zapomniałem dodać wcześniej. Jako że właśnie dużo mam wolnego czasu teraz, bo nie pracuję i siedzę właśnie w domu przez właśnie wirusa, to często będę robił live'y właśnie na kanale z C S A oczywiście, no bo Gameforge dalej banuje podobno za Metina, więc no, niestety nie da się nagrywać ani robić live'ów z mojej ulubionej gry. No, ale będą live'y często. I jeszcze kolejną rzeczą jest to, że strasznie wieje, ale to nie to chciałem powiedzieć, tylko nie wiem, czy mnie będzie słychać po prostu później.
Kolejną rzeczą właśnie jest to, że chciałem zrobić sobie taki challenge, że po prostu codziennie nagrać jakiegoś vloga. Nie wiem, czy mi się to uda, ale postaram się wrzucać przynajmniej jeden film, powiedzmy na dwa dni. Taki typowo vlogowy, właśnie może jakiś z treningów, czy z jakimiś głupimi wypadami z moim psem na spacer. Ale postaram się coś wrzucać. Szkoda tylko, że na drugi kanał B M X-owy nie mogę nagrywać, bo no tak jak powiedziałem, no trochę słabo jest teraz jeździć, bo jakby coś się stało, nie daj Boże, to może być ciężko z tym, więc, więc na razie sobie odpuszczam, ale z B M X-ami też coś pomyślimy, zobaczymy, może, może jakieś podwórkowe sesyjki będę nagrywał. No nie wiem, spróbujemy. Także no, zapraszam wszystkich na live'y. Jakby ktoś w C S a chciał pograć, to ja bardzo chętnie sobie pogram, przeważnie wieczorkami. Także no, taka krótka informacja. Jezus, ale wieje, nie będzie mnie słychać pewnie, na pewno. Co do moich głupich pomysłów, to wlazłem jeszcze na drzewo. No, także takie głupie pomysły będę starał się nagrywać podczas tej kwarantanny, dopóki mi totalnie nie odbije. I ciekawe, czy mój pies mnie teraz znajdzie. Raczej wątpię. E, wyhaczył już mnie. Już wie, że tutaj chodzę czasami. No i co? No dawaj, dawaj. Skakuj. Tu, dawaj, chodź. No i wariacie. To co, czas na trening. Zrobię kilka salt, porozciągam się.
No także z dzisiaj to by było na tyle. Także fajny trening siadł, jakieś salto sobie porobiłem. Więc jeśli vlog Wam się podobał, to nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę. Zapraszam na mojego Instagrama. Możecie dodawać mnie na Snapie. Zapraszam na mojego TikToka. Wszystkie linki macie w opisie. I co do tych vlogów, to postaram się, żeby były one właśnie regularnie podczas tej kwarantanny. O, tutaj jest ładne światło. Także dzięki za oglądanie. Jeśli wytrwaliście do końca, trzymajcie się, do następnego.